Siemano, witajcie moi mili, z tej strony Rashibo, jest to kolejny odcinek Zagrajmy w Deus Ex Human Revolution. I tak, co ja bym chciał tutaj rozwinąć sobie na przykład? Tutaj mamy te tłumienie rozbłysków, to nam się nie przyda. Radar celu też nie. Mm. Wyostrzenie z wzroku. Eee. No dobrze, i teraz jak to działa? Bum. Wow, to jest ekstra. Tak, zróbmy to w ten sposób. Rzućmy ten granat gazowy tu. No, dobra. Niech ona najwyżej tu podejdzie. Albo niech zakończy w ogóle poszukiwanie, bo... Bo po co szukać wiatru w polu? Powiem jedno, jak tu się wychylę w złym momencie i ona strzeli, no to... Już jest pozamiatane. Dobra. Hmm.
Keep looking. Nothing
O, strzał w głowę od razu powala. Że chociaż ta informacja jest dobra. Okej. Okay. Ile mam? Jest trochę jeszcze mamy. Do punktu ewakuacyjnego sto pięćdziesiąt metrów.
Clear here. Is there any specific reason I I know,
Też jakoś tragicznie źle nie jest.
No.
but you have to stay strong.
No matter how much good we do, how much food we grow, how much medicine we give, many still see us as terrorists.
Hmm.
I know, brother.
Mamy coś takiego, co byśmy mogli tu wykorzystać? Co to jest? Dymny.
I know. But our sacrifices today will...
Jeden. Drugi. Ładnie. <laughs>
Well, I think I see someone over there. They look messed up.
Sak
Ha. No, na mojej tak długo żeśmy przeszli bez awanturowania się z kimkolwiek. Okej, to wepnijmy sobie pod czwórkę. No i w sumie tak, co jest? Trochę postraszyli i się wycofali? A nie, ja rozumiem, drugi od...
What are you doing? Shit!
Drugi od tyłu. Bum. Hmm. Spoko, strzelaj ile chcesz. W końcu zrenderowałem, zregenerowałem kilka sond, hasło Raptor, dobra. Hmm. Dzień dobry. Pan pozwoli, że się z panem zamienię miejscem.
Your shit down, you traitor!
O. Tu musi, to musiała być strzelba albo coś takiego. <laughs> Bo takiego bęcka dostałem, że dostaliśmy, że hej.
Sell your parts and scrap for your
No. Hmm.
You killed
No. Granat wstrząsowy, spoko. Wchodzimy z buta od razu. No tak czy owak posyłamy wszystkich spać, więc wielkiej różnicy to dla nas nie ma, ale... Ech, przynajmniej nikogo nie zabijamy.
Bo tak naprawdę o to mi najbardziej chodzi, żeby nikogo nie zabić. Już tam nie mówię o tym, żeby komuś przypadkiem facjat nie przeglancować, nie? Ale chodzi po prostu o to, żeby nikogo nie zabić, nie? O, w dupę. Ja myślałem, że oni byli... Że oni byli pode mną, a oni byli nade mną. No, ta dronka może nam tutaj... Ta dronka nam tutaj mogła naprawdę krwi napsuć. Ładnie.
Shit! Jensen, behind you!
O nie, dobrze, z tym kolegą to my się znamy już. Coś może jeszcze o nim usłyszymy. Coś jeszcze o tym dużym gościu usłyszymy. Tak czuję bardziej niż pewny. <laughs> Niestety. Zobaczymy, zobaczymy, co z tego będzie. No, gro, załadujesz się? Proszę. A jak będzie za, za długi loading, to go przytnę, no come on. Ale bez jaj. No. No come on.
A lot of goddamn good Rucker being dead is going to do for us. Your orders were to bring him in.
I fully intended to.
Then how did this happen?
You tell me, because I get the feeling I'm being set up.
Set up for what?
It's pretty convenient. Rucker drops dead just as I show up. Whose call was it to send me in there?
If I was setting you up for anything, it was for success. Did I send you in there because you're augmented? Yeah, I did. But I also sent you in there because I believe you're the best we've got. Frankly, I'm offended you'd think anything else. Was it Rucker that got this in your head? What the hell did he say to you?
He said he had evidence that could prove ARC was being manipulated.
Now we're onto something. Do you have it?
Rucker was killed before he could show it to me.
Ain't that convenient?
What about Victor Marchenko?
I ran that name through iLink. Got a blank page. Why? You got something more on him?
Right now, no. It's just a feeling I have.
We're well past feelings, Jensen. What we need is evidence. Christ. What a mess. You know word of Rucker's death is going to spread, don't you? And when that happens, the head of state police assures me Golem City will become a war zone. We can't let that happen. I hope we're good on juice, Chicane, because I need a ride. As for you, Agent...
I still have a case to solve, and I know exactly where to start, Director. Smiley's had more than enough time to analyze that D S D I gave him.
The one you took from Ruzicka?
I'll check in with him, see what's on it. After that, I'll go where the evidence takes me. I intend to make sure the right people are brought to justice for this, whether they're augmented or not.
Get a move on, before this case gets any colder. And keep me in the loop. Let's go, Chicane.
Nie wiem, mam dziwne wrażenie, że Miller jest po części... Po części zabawką tutaj. Nie wiem, nie mam do niego zaufania jako do...
Alex, tell us Rucker's dead.
What?
Poisoned, I think.
Holy shit, man. Rucker was the voice of the augmented. People loved him for it. One word of this hits, Prague is gonna explode.
And the whole world's watching. Listen, Miller's gone to meet with state police. Could be our chance to determine his loyalties.
He lives near T F twenty-nine. You want us to search his apartment?
Not us, me. You keep digging into that VersaLife break-in. And see what the collective can dig up on a Victor Marchenko. If I'm right, and Rucker was poisoned, all three might be connected. Jensen out.
Adam, you there? You're not gonna believe this, but Vadim Orlov is in Prague.
You're kidding.
I wish I were. Six months ago, he got an augmented expert's visa and has been coming and going periodically ever since.
Since twenty seventeen. However,
Border control locked him in this morning.
I arrived in Prague six months ago. Where's he staying?
In the Lilioma Courtyard Apartments on Hlavany Street, second floor.
I'll check it out.
Mhm. Czyli z tego, co widzę, to wszystkie nagle takie, powiedzmy, większe osobistości się tutaj zjeżdżają. Ulepszone czy nie, no ale
Anomaly detected.
nie wygląda to najlepiej.
Trace probe access granted.
Okej, jesteśmy w za- niezabezpieczonej strefie. A właśnie, mi chodziło o te drzwiczki tutaj. One nas doprowadziły tutaj. Okej, a to nas zaprowadzi z kolei do blokady tunelu. Ale w sumie też wyżej. O nie, wchodzimy na teren, na którym nas nie chcą. Hmm. Dobra, jeszcze raz. Wejdźmy tędy. Yy. Przykrywa. Lobby poziomu drugiego. Nie, to nam nic nie da. No to a musimy iść tutaj. Tak czuję. Tutaj nic nie mamy. Dobra, teraz tak, to byłoby... Hmm. A, czyżbyśmy weszli na odpowiedni poziom?
Yes, sir. I've already had confirmation from the sub-basement hub. The container vault has been preloaded and is ready for viewing.
Good. Everything seems to be on track. And the new turret?
Plugged into Central. It all seems green. No live fire tests, of course.
Hmm. Okej. Czyli tu się czegoś dowiedzieliśmy. Ja chciał się dostać na przykład... Dobra, spróbujmy tak. Ja już wiem, jak to trzeba zrobić. Okej, już wiem, już wiem, już wiem, haha. No, taki, w taki, w taki myk trzeba pójść.
We can clear the air and reevaluate how
No właśnie. Ne. O Boże. Taki oczywisty myk, nie?
I'm not kidding. I walked into Oshiro's office not thirty seconds after the meeting. Only he wasn't in there.
They do not have a planet room up there.
Hmm.
They're just rarely in the office. Your territory.
Hmm, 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 hmm.
Am I? His whole place.
Albo i nie taki oczywisty.
How
Okej, tu w sumie jesteśmy już wszędzie na,
Stuff to know about I see. I'd pay big credits to be a fly on the wall during the Versalight.
na terenie, na którym nas nie powinno być.
Why don't you earn those big credits by getting back to work?
Um, biuro naczelnik jest tam. Więc może po prostu tak wejść? Czy żeby coś tak dało? Po prostu wejść? No ej, spoko. O, pod kamerą, pod kamerą.
Anomaly detected. Trace program initiated.
Dobra. No.
Access denied.
Świetnie. To nie były wszystkie punkty, które miały być.
Dobra. No, miejmy nadzieję, że tu nie wejdzie. Hm. Okej, jeszcze raz hakuj. Aha, to jest tak zrobione.
Anomaly detected.
Dobra, lecimy tędy.
Trace program initiated.
Dobra, teraz tak. No.
Access granted.
Treatment, but on new preventive methodologies that will prevent deadly outbreaks from occurring at all.
Okej, no w sumie... Um, tak.
This is Eliza Cassan, reporting to you live from Picus.
Okej. O, fajnie, skanowanie. Ładnie.
Anomaly detected. Trace program initiated.
I tutaj będziemy mogli już przejść teraz ładnie.
A threat to our freedom?
Access granted.
In the hands of irresponsible journalists, it can be. Underground websites continue to prey
Okej. Dobra, schowajmy może broń, żeby nie wyglądać aż tak
for exposing big money corruption. What these journalists overlook, however, is the damage these efforts leave in their wake.
dziwnie. O Boże, znowu cztery punkty.
Last year, the collective shut down London's traffic
No dobra.
Anomaly detected.
Jedziemy tędy.
they lost their prevented life-saving medical transport
Trace program initiated.
No.
three. In Chile, they committed massive voter fraud when they rigged the electronic voting system and elected a twelve-year-old boy as president.
No. I teraz musi dać radę.
In Russia, packed combat zones attacked Saint
Access granted.
Okej.
Petersburg. And in the U S, millions of workers lost their jobs when the collective leaked classified corporate documents, causing several
Hmm. O Boże, to pewnie o obydwa komputery chodzi. O Jezu. Dobra, wzmocnijmy swoją pozycję.
Anomaly detected. Trace program initiated.
Tutaj.
Access denied.
These are the greatest concerns of age. And we at Palisade
O Boże, no.
Information Archive
Ja bym chciał tylko wiedzieć tak.
is beyond any
Co tutaj dokładnie? Znajdź haki w biurze. Mm. Dobra, ten jest na lockdownie, no to...
Program maskowania został uruchomiony.
Anomaly detected.
Fajnie.
Trace program initiated.
Okej.
Access granted.
Dobra, zrobiliśmy to trochę kamery. Wyłączymy wszystkie.
Not all the way
Hmm. Hm.
Say the Human Restoration Act is a step backward. It's a devastating blow.
A, i teraz tak, tu
Justice for
blokadę mamy.
the augmented took everything off the rails. Since then, the rift between augmented and naturals has gotten so wide, so deep, it's become impossible to cross. We need a timeout, a temporary separation of the classes, so we can clear the air and reevaluate how we can coexist peacefully.
O Boże.
So the sentiment that it is being enacted as a form of subjugation is false then, Doctor?
Unequivocally false. The goal of the legislation is to ensure that they are as safe from us as we are from them.
Nieźle. Jakieś fajne...
I'm not augmented, but I have many friends who are. And most of them are afraid to walk outside of their homes right now, because if they do, the level of hatred and suspicion aimed at them is horrifying. They want to feel safe again, and the Human Restoration Act can give it to them.
Tak, robimy tak.
Well, there you have it, folks. It sounds like U N Resolution three five zero seven may be the solution the world is looking for.
Moment, moment.
Thank you, Doctor Christensen, for your honest and insightful perspective. This is Eliza Cassan, reporting to you live from Picus.
Huh. Hmm.
Picus News, the global leader in fair, unbiased, and impartial reporting.
Jak to zrobić, nie?
And now for a close look at the events making headlines around the world.
Tutaj nie ma żadnych haseł.
Here are our top stories. Investors around the world today rejoiced at a decision by the Czech Republic to approve expansion.
Hmm. Nie mamy tu jakichś innych dokumentów, w których by mo- byśmy mogli coś zrobić. A, już wiem, co możemy zrobić jeszcze. Jeszcze jedną rzecz możemy zrobić, ale nie mamy części. A, Boże. Przeszukaj mieszkanie Millera. A. Hakowanie przechwytujące. A co to jest? Okej, weźmy sobie to mocniejsze hakowanie. I tak pewnie to nic nam nie zmieni, ale... Hmm. Nie mam pojęcia, jak tu można wejść w to gówno w ogóle.
Past. Sources close to the bank tell me that no hacker has ever come close to the Terrablade's defenses, despite an almost astronomical level of defense.
Kurde, głupia zagadka, nie? Powiem tak, nie chciałbym się z tym męczyć pół roku.
Between you and me, folks, I think they are just wasting.
Their time. This is Eliza Cassan, reporting to you live from Picus.
<laughs>
Ariel is constantly
Nie, no naprawdę irytować mnie zaczyna ta zagadka.
Our portable
Dobra, wiecie co, wrócę jak ją zrobię po prostu i dokończymy. Okej, moi mili, jesteśmy z powrotem.
cutting-edge Mecca Beach facility.
E, tutaj jest, co jest dziwne po prostu, ja nie umiem wam tego.
Sources inside the Island campus tell me, however, that this
Nie umiem wam tego <laughs> wyjaśnić. Jestem na to za głupi dzisiaj, nie?
strain mutates so quickly, new vaccines become obsolete
Um, Palm Top, miejmy nadzieję, że będzie z hasłem, nie? jeden, dwa, dziewięć, trzy, tak, o Boże.
before they can even reach infected area. So experts are...
O Boże, jeden, dwa, dziewięć, trzy. Blokada, jeden, dwa, dziewięć, trzy. Jak nie?
This is Eliza Cassan, reporting to you live from Picus.
Moment. jeden, trzy, dziewięć, trzy, no. Moment. Ah.
The press a threat to our freedom? In the hands of irresponsible journalists, it can be. Underground websites and radio stations continue to praise the Juggernaut Collective, an elusive group of vigilante hackers, for exposing big money corruption.
Nie, ja już nie wiem po prostu, jakbym miał to. Mhm. W gazecie coś będzie, wątpię, nie?
What these journalists overlook, however, is the damage
Um, security może coś jeszcze.
the collective shut down Rucker's tracking unit called the Rocker Alpha, life-saving medical
Ja nie wierzę, nie? Hmm. E, dobra, dajcie mi. Dobra, moi mili, znalazłem safe jeszcze.
Exclusivity, anonymity.
Mm, jest po prostu masakra dzisiaj.
These are the greatest concerns of the digital age.
Tyle rzeczy, ile jest tu nawalone,
Anomaly detected.
to naprawdę masakra.
Trace program initiated.
Priority.
Teraz tak, tu i tu.
Information archiving in the vaults of Palisade
Access granted.
Okej.
is beyond the legal jurisdiction of any government.
Okay. Odblokuj.
Anonymity.
No i...
Palisade Bank Corporation is now and forever will be the best secure corporate archiving company in the world.
Mm. Okej, znaleźliśmy
Around the clock, around the world.
informacje na temat lotu jakiegoś tam samolotu. I wygląda na to, że to pyknie. Czekajcie, jeszcze sprawdzę do końca, czy to jest zrobione. Tak, zanieś haki na Pikusa. Dobra, mamy zrobione. Ale powiem wam, no niestety tu musiałem się już wesprzeć trochę trochę dodatkami wszystkimi takimi internetowymi, bo nie wygrzebałbym tego w jakimś tam rozsądnym czasie, więc no...
Sir?
No sorka, nie? <laughs> Chciałem się wspomóc. Dobra, moi mili, dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej.